Tu i teraz.
Czy nocowali Państwo kiedyś pod gwiazdami w lesie? Myślę, że takie noclegi są doświadczeniem wielu naszych słuchaczy, ale ci, którzy jeszcze mają opory przed takimi atrakcjami i z takim kontaktem z naturą, myślę, że zostaną przekonani do tego, żeby o tym pomyśleć. A teraz będziemy mówić o programie Zanocuj w lesie. To propozycja Lasów Państwowych dla miłośników lasu właśnie i szczególnych wyzwań. W naszym studiu leśnik pan Tomasz Steliga, inżynier nadzoru w Nadleśnictwie Leżajsk. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie.
Dawno temu był pan w lesie?
No, dzisiaj nawet rano udało mi się przed audycją wyskoczyć i trochę posłuchać ptaków, bo las to jest naprawdę super sprawa, pasja i myślę, że sposób na życie.
No tak, i taką tą pasją państwo jako leśnicy Lasy Państwowe chcą zarazić nomen omen, w bardzo pozytywnym tego słowa znaczeniu miłośników lasu, do takiego bliskiego kontaktu, nie tylko w ciągu dnia, ale właśnie, żeby spróbować też zostać w nocy w lesie i przenocować. Dlaczego właśnie taka propozycja? Czy w nocy las brzmi, wygląda inaczej? Pewnie wygląda to, no wiadomo, jest pewnie przede wszystkim ciemno, ale brzmi pewnie inaczej.
Tak, las praktycznie o każdej porze roku i o każdej porze dnia troszeczkę inaczej brzmi, troszeczkę inaczej tak wibruje, ja to tak odbieram. Myślę, że ten pomysł z nocowaniem w lesie związany był trochę z tym naszym takim pędem życia. Ciągle gdzieś gonimy, ciągle gdzieś się śpieszymy. Jesteśmy bombardowani przez różne informacje. I ta strefa taka też jest mocno rozbudowana. No, przeżywamy różne lęki, stresy związane z dobrobytem, z różnymi takimi sytuacjami życiowymi.
A w lesie?
A w lesie jest cisza, w lesie jest spokój, w lesie możemy odnaleźć siebie, możemy też przepracować swoje takie problemy. A noc jest takim... Ja nocowałem w lesie, jak byłem młodym człowiekiem, to miałem namiot rozbity niedaleko szkoły, bo moi dziadkowie byli nauczycielami, więc słuchałem tego lasu nocą i myślę, że to jest bardzo fajny pomysł. On się zrodził już w 21 roku. Na terenie nadleśnictwa zostało wyznaczonych około 1600 hektarów lasu i ta noc daje nam Taką możliwość zatrzymania się. Zatrzymania się i posłuchania tego lasu, pooglądania gwiazd, posłuchania tej przyrody i przede wszystkim nocą te wszystkie takie odgłosy gdzieś związane z drogami, z samolotami, ten cały taki hałas, który jest w mieście, on gdzieś pomalutku znika. Przychodzi taki moment w nocy, że słyszymy tylko las. Coś gdzieś tam stuknie, coś gdzieś wiatr powieje, jakaś gałązka. Troszkę wyobraźnia nam się uruchamia.
Przypominają nam się sceny z filmów, jakieś opisy z książek i od razu wyobraźnia pracuje. A ten program, ta akcja Zanocuj w lesie to jest propozycja nie tylko dla tych, którzy lubią takie mocne wrażenia, bo w tym anonsie Nadleśnictwa Leżajsk między innymi jest napisane, że miłośnicy bushcraftu i survivalu mogą to swoje hobby zmagania się z naturą, z przyrodą uprawiać bez obaw o naruszenie ustawy o lasach. Tak brzmi ten oficjalny anons. Ale także ci, którzy może nie myśleli o takich mocnych wrażeniach, nawet na skraju lasu mogą spróbować.
Tak, te powierzchnie, które zostały wyznaczone, one są pokazane na mapie. Jest taka aplikacja Bank Danych o Lasach i tam możemy sobie sprawdzić. I są takie lokalizacje właśnie na skraju lasu. Jeżeli ktoś się obawia troszeczkę wejść głębiej w las, no to może jak najbardziej skorzystać z takiej troszeczkę, bym powiedział, łagodniejszej formy, troszeczkę bliżej skraju lasu, bliżej osad. Jest piękna lokalizacja właśnie niedaleko zalewu w Brzuzie. Jest ładna lokalizacja tutaj, patrząc, jadąc od Rzeszowa w leśnictwie Czarna. To jest okolice Medyni, Głogowskiej, Łańcuckiej, tutaj przy Zalesiu. Także są takie miejsca właśnie, staraliśmy się wytypować takie ciekawe miejsca, gdzie mamy na przykład zbiorniki retencyjne, gdzie mamy ścieżki przyrodnicze. Po to właśnie, żeby to nie był tylko taki nocleg, tylko żeby zachęcić do tego przebywania w lesie. Wiadomo, noc, żeby sobie odpocząć, ale potem, żeby coś przy okazji zobaczyć.
Oczywiście uspokajamy tych, którzy obawiają się o naruszenie tej substancji leśnej, że państwo nie budują, nie zbudowali jakichś super <laughs> nowoczesnych pensjonatów, nie mówię już o hotelach. Wiadomo, czegoś takiego nie ma. To jest nocowanie na dziko, a zatem jak ten ktoś, kto, na przykład nasi słuchacze, ktoś spośród naszych słuchaczy zechciałby się na to zdecydować, jak ten ktoś ma się do tego przygotować?
Z czym pójść do lasu?
Ja myślę, że tak. Ważne jest, żeby sprawdzić sobie prognozę pogody, bo mamy teraz takie różne ekstremalne zjawiska, więc przede wszystkim bezpieczeństwo. Myślę, że warto by było zabezpieczyć się, jeżeli chodzi o kleszcze, bo to jest duże, duże zagrożenie.
Dobrze, o kleszczach za chwilę. Co ze sobą trzeba wziąć? Trzeba namiot.
Namiot trzeba wziąć, myślę, że dobrze by było wziąć wodę, może jakiś hamak, bo generalnie ten nocleg powinien być zorganizowany w ten sposób, żeby nie zniszczyć lasu, nie zniszczyć ściółki, nie naruszyć ściółki leśnej.
Można rozpalać ognisko.
Ogniska rozpalamy, ale tylko w tych miejscach, które są wyznaczone. Tam na tej aplikacji, na tej mapie są wskazane dokładnie miejsca, gdzie ten ogień możemy rozpalać.
Co z tymi kleszczami? Bo też obiecywaliśmy słuchaczom, że zapytam o kleszcze. Kleszczy jest podobno dużo w tym roku.
Tak, ten rok jest rzeczywiście taki wyjątkowy, bym powiedział, bo nawet patrząc przez swój pryzmat, przez moje spacery po lesie, no to z każdego takiego wyjścia po 4, po 5, po 6 z ubrania ściągam. Ja się zabezpieczam w ten sposób, że chodzę w kapeluszu, mam koszulę tutaj zapiętą na ostatni guzik, rękawy długie, zapinane przy nadgarstkach, długie spodnie.
Jakieś substancje chemiczne,
Ja raczej rzadko staram się stosować, bo nie jestem jakimś zwolennikiem chemii.
ale też można naturalne olejki.
Można tak, naturalne olejki można stosować, można też, są specjalne środki, które odstraszają te kleszcze. Ja te kleszcze akurat tak zbieram z ubrania, więc staram się zaraz tak działać od razu na bieżąco. Zresztą chyba już po tylu latach pracy w lesie to człowiek nawet czuje na skórze, jak mu łazi.
Ojej.
Więc <laughs> da się to poczuć.
Aż dreszcz przechodzi. Da się to poczuć, ale kleszcze co jeszcze może odstraszyć? To znaczy mówi pan o tym, żeby się tak ubrać prawie że szczelnie. Ciemne kolory, jasne kolory.
No my raczej mamy ciemne kolory, w ciemnych kolorach chodzimy. Myślę, że warto
Więc można tutaj wzorem leśników też takie ciemne kolory stosować.
tak. Myślę, że warto zabezpieczyć się w postaci szczepień. Jest szczepienie na odkleszczowe zapalenie opon mózgowych. No na chwilę obecną nie ma szczepionki na boreliozę, więc no to jest to zagrożenie takie, które nas może spotkać. Ale myślę taka prewencja trochę i trochę taka uważność, żeby jednak zwracać uwagę na siebie, przeglądnąć ubrania. To nie jest tak, że kleszcz na nas spada i od razu się wbija.
On szuka takich miejsc, gdzie ta skóra jest taka delikatna, pod pachwinami, więc jemu troszeczkę czasu zajmuje, zanim on tam się w te takie dogodne miejsca dostanie, więc to można wyłapać, zanim się wkuje.
To ja tak w imieniu bardziej dociekliwych słuchaczy dopowiem, właściwie skomentuję to, co pan powiedział, że nocą kleszcz pewnie ma więcej czasu na to, żeby jednak się tutaj dostać do naszej skóry, ale nie będziemy tego tematu rozwijać. Wiadomo, trzeba się przed kleszczami zabezpieczać. Dzisiaj, proszę Państwa, zachęcamy do skorzystania z propozycji Lasów Państwowych, udziału w takim programie długoterminowym właściwie, bo to jest propozycja pod hasłem Zanocuj w lesie. O tym będziemy mówić także w drugiej części naszej rozmowy, a gościem audycji jest pan Tomasz Steliga z Nadleśnictwa Leżajsk, ale także powiemy o tym, co w Nadleśnictwie Leżajsk słychać, co słychać u głuszców, no i w ogóle co słychać u bobrów. O, także to w drugiej części naszej rozmowy. Pan Tomasz Steliga z Nadleśnictwa Leżajsk. Zachęcamy Państwa do udziału w programie Zanocuj w lesie. Teraz o takich szczegółach formalnych, regulaminowych, bo to nie jest tak, że wchodzimy do lasu i sobie nocujemy. Pewnie takie sytuacje też się zdarzają, ale lepiej skorzystać właśnie z tej propozycji, gdzie te miejsca są przygotowane. No więc jak to wygląda od strony formalnej? Coś trzeba zrobić.
Tak, jeżeli ktoś chciałby zanocować na terenie Nadleśnictwa Leżajsk, jest odnośnik taki na stronie, zakładka Zanocuj w lesie i tam jak zjedziemy sobie na dół, są wszystkie takie informacje. Jest regulamin, warto się z nim zapoznać. Jeżeli byśmy chcieli zanocować dłużej jak 2 dni, czy w jednym miejscu więcej jak 9 osób, no to trzeba by było uzyskać wtedy taką zgodę nadleśniczego. Można napisać, jest tam taki formularz zgłoszeniowy, wypełnić ten formularz i przesłać na maila nadleśnictwa leżajsk@krosno.lasy.gov.pl i do 2 dni przed nocowaniem takie zgłoszenie należy wykonać. No i nadleśniczy odpowiada. Myślę, że w 100% mogę zaryzykować stwierdzenie, będą to pozytywne, bo jest nam niezmiernie miło, jak ludzie chcą korzystać z tego lasu i zapraszamy właśnie na skorzystanie z tej formy.
Rozumiem, że na przykład odmowa może mieć związek z sytuacją w lesie, na przykład z suszą.
Tak, jeżeli by były takie ekstremalne sytuacje związane z zagrożeniem pożarowym, to może nadleśniczy wprowadzić okresowy zakaz wstępu do lasu. Lasy Nadleśnictwa Leżajsk są dosyć bogatymi lasami. Są i bory suche, sosnowe, ale są i lasy wilgotne, lasy mieszane z bukiem, dębem. Także raczej tak mamy rozbudowaną tą bazę gdzie możemy przenocować, że myślę, że powinien się znaleźć taki fragment lasu, w którym nie będzie aż takiego zagrożenia pożarowego. Te okresowe zakazy wstępu do lasu, one z reguły dotyczą pewnych fragmentów. To nigdy nie jest tak, że całe nadleśnictwo jest objęte zakazem.
A jeśli chodzi o tę sytuację związaną z suszą, bo właściwie już od wielu miesięcy słyszymy o tym, że brakuje wody, zresztą zimę mieliśmy też mało obfitą w śnieg, mało jest opadów. Jak teraz jest w lesie?
Generalnie w lesie jest sucho. To muszę powiedzieć z takim trochę smutkiem, bo no wiosna jest taką porą roku, gdzie tej wilgoci obserwowaliśmy znacznie więcej. No jako leśnicy te zmiany klimatu już obserwujemy od kilkunastu lat i staramy się im przeciwdziałać poprzez różne programy, poprzez tworzenie obszarów mokradłowych, poprzez budowę zbiorników retencyjnych, poprzez spowolnienie tego spływu powierzchniowego, po to, żeby jak najwięcej tej wody z opadu starać się zachować w lesie. Mieliśmy programy retencyjne i z małej retencji nizinnej, potem była mała retencja nizinna, drugi program, teraz jesteśmy w trzecim programie.
Co to oznacza? Z czym to się wiąże?
To się wiąże z reguły właśnie z budową takich zbiorników, takich wielofunkcyjnych. Planujemy w nich rezerwę powodziową, także staramy się reagować na te zmiany klimatu, na te gwałtowne takie burze, gwałtowne opady. Coraz częściej słyszymy właśnie o powodziach błyskawicznych, więc też, żeby zabezpieczyć mieszkańców, infrastrukturę, staramy się tą wodę właśnie gromadzić w lesie poprzez zbiorniki projektowane specjalnie z rezerwą powodziową, zbiorniki jak najbardziej wkomponowane w naturalne środowisko z nieregularnym układem dna, linii brzegowej, żeby one jak najbardziej były takie naturalne i wkomponowane właśnie w las.
Proszę Państwa, zachęcamy Państwa do tego, by odwiedzać lasy, polskie lasy, w tym lasy Nadleśnictwa Leżajsk, oczywiście mając na względzie na przykład program Zanocuj w lesie, ale wchodząc do lasu, czy udając się do lasu Nadleśnictwa Leżajsk, koniecznie trzeba zajrzeć w jedno miejsce, bo Nadleśnictwo Leżajsk już od wielu lat słynie z hodowli głuszców. I tutaj, proszę Państwa, przepiękny folder, tutaj pokazuję do naszej kamery folder. Właśnie, piękne głuszce. Co słychać u głuszców w Leżajsku?
Właśnie przed przyjazdem tutaj do radia wstąpiłem do ośrodka hodowli głuszca zapytać się panią Anię Bukowską, jak tam sytuacja. No i proszę sobie wyobrazić, że pierwsze głuszce się klują. Także już powiedzmy z jajek pierwsze głuszce nam się pokazują. No jest to taki trudny czas, bo i ta pogoda nas nie rozpieszcza i trochę zimno się zrobiło, ale mamy naprawdę profesjonalnie przygotowaną infrastrukturę i już od 90 prawie drugiego roku tą hodowlę prowadzimy. Początki były trudne, bo uczyliśmy się. To jest gatunek trudny w hodowli. On jest bardzo wrażliwy na różne bakterie od drobiu, kokcylie. Mieliśmy problemy z wodą. No to wszystko się udało przezwyciężyć. No i teraz możemy się właśnie cieszyć takim dosyć pokaźnym takim przychodem tych głuszców. No nawet i czasami 50 sztuk się udaje wyhodować i przekazać do innych nadleśnictw, bo współpracujemy z Janowem, współpracujemy z Biłgorajem, Głębokim Brodem.
Czyli te głuszce potem wędrują już na wolność?
Tak, te głuszce są przekazywane do nadleśnictw do takich specjalnych wolier adaptacyjnych, gdzie młode głuszce zostają wysyłane z reguły z kurą. Ta kura im tam pokazuje, jak się w tej przyrodzie zachować.
Bażancia kura.
Kura głuszca. Kura głuszca.
Ojej, przepraszam, tak, ojej, tak, jak najbardziej.
Tak. Pokazuje im, jak reagować na zagrożenia, jak się chować przed drapieżnikami. No i potem one, jak już się tak w tej wolierze adaptacyjnej przystosują, przyzwyczają do tego lasu, no to wtedy ta kura wraca do nas.
Tak, tutaj takie przejęzyczenie, bo głuszce mają piękne upierzenie kolorowe, podobnie jak bażanty, więc stąd moje przejęzyczenie. Kura głuszca oczywiście, natomiast można też w Nadleśnictwie Leżajsk po prostu tam się udać i zobaczyć bardzo dużo pięknych miejsc. To jeszcze krótko o tych miejscach.
Tak, lasy Nadleśnictwa Leżajsk cechuje bardzo duża bioróżnorodność. Mamy piękne rezerwaty. Taką kolejną, bym powiedział, perełką w koronie po głuszcach jest rezerwat Azalii Pontyjskiej, która aktualnie kwitnie w Woli Zarczyckiej, uroczysko Kołacznia. Jako ciekawostkę mogę podać, że jest to najmniejszy rezerwat w Polsce, prawie 11-arowy, najmniejsza Natura 2000, więc ta Kołacznia. Jest rezerwat Las Klasztorny, chroniący fragment Puszczy Sandomierskiej. Jest rezerwat Suchy Łuk, rezerwat Torfowiska Wysokiego z ciekawymi gatunkami takimi jak rosiczka, jak wełnianka, żurawina, więc jest naprawdę bardzo dużo takich ciekawych elementów.
Niewprawne oko kogoś, kto wchodzi do lasu, może pewnych organizmów czy mniejszych zwierząt nie dostrzec, może nie dostrzec tych i zwierząt, ale także roślin. Tutaj w tej obserwacji pomagają Państwa publikacje, foldery. Też w naszym studiu takie foldery są. Proszę je jeszcze pokazać naszym słuchaczom. Tam jest kamera. Pozdrawiamy wszystkich oglądających. No to jeszcze pytanie takie żelazne związane z lasami. Co słychać u bobrów w Nadleśnictwie Leżajsk? Jak się mają?
Ostatnio oddaliśmy do ruchu turystycznego taką ścieżkę Ostoje Bobrowe. Ona się zaczyna przy zalewie Floryda w Leżajsku i ona pokazuje właśnie <clears throat> takie uroczysko Czerwone Pole, gdzie były wprowadzone pierwsze bobry na Podkarpaciu. To lata też 90. Tego bobra to było niewiele. No i tam właśnie z sukcesem udało się te bobry sprowadzić. Bobry mają się dobrze.
A ludzie z bobrami jak się mają?
A ludzie z bobrami to już niekoniecznie, bo już nie każdy się chce teraz chwalić, kto te bobry sprowadzał. No wiadomo, tam gdzie człowiek, gdzie przyroda, gdzieś w pewnym momencie mogą pojawić się tarcia. A te tarcia pojawiają się, bo bobry wchodzą też do miasta. Jest problem z sadami, potrafią podgryzać jabłonie. Ktoś posadził, czy powiedzmy nawet i jakieś takie dęby sentymentalnie. Urodził się syn, posadził dęba. No i potem ten bóbr jak tego dęba podgryzł, on się przewrócił. No to są takie właśnie negatywne emocje z nimi związane.
Tak, i dodajmy i uzupełnijmy, że to nie chodzi o jakieś hobby, takie groźne dla człowieka hobby <laughs> ze strony bobra, tylko po prostu to jest wpisane w jego naturę, bo lubi zielone
Tak, to jest jego biologia, jego funkcjonowanie.
listki.
On inaczej nie potrafi, natomiast jedną rzecz trzeba zaznaczyć, że świetnie nam retencjonuje wodę. Robi mikroretencję i to jest bardzo potrzebna rzecz, tym bardziej, że w Polsce cierpimy na deficyty wody i coraz większe problemy mamy z suszą.
No tak, proszę Państwa, taki akcent na koniec. W opowieści naszego gościa, pana Tomasza Steligi z Nadleśnictwa Leżajsk, o programie Zanocuj w lesie można usłyszeć śpiew ptaków, można usłyszeć dziwne dźwięki nocą w lesie się rozlegające, ale można także obserwować albo nocą, albo nad ranem właśnie, bo podobno nad ranem na przykład bobry dobrze jest obserwować, więc zachęcamy do tego, żeby do lasu się udawać, no i między innymi może spróbować zanocować w lesie. Program Zanocuj w lesie, o tym opowiadał pan Tomasz Steliga, inżynier nadzoru z Nadleśnictwa Leżajsk. Bardzo dziękuję za wizytę w studiu.
Dziękuję pięknie i jeszcze raz wszystkich serdecznie zapraszam.